Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Cóż za piękne towarzystwo mamy tutaj dzisiejszego dnia. Jest W dwieście jedenaście, pięć i pół litra z kompresorem. Jest Lancer Evo przygotowany do jazd po torze, który niedługo będzie trafiał na sprzedaż. Jest W dwieście pięć, oczywiście C sześćdziesiąt trzy A M G, ale głównym bohaterem dzisiejszego wydania jest to oto cacuszko Lotus Exige E X czterysta sześćdziesiąt. Być może część z Was kojarzy już ten bolid. Pojawił się on u mnie wcześniej na kanale podczas relacji z Flatout Power Festival. Jest to wizytówka firmy Oximo, a Oximo jest producentem najbardziej wytrzymałych wycieraczek samochodowych na świecie. I powiem Wam, że ja również w mojej B M C mam wycieraczki tego producenta. Trafiły one również do tego Lotusa i tutaj nie ma znaczenia, że jest to bardzo egzotyczny samochód. Oximo produkuje wycieraczki do praktycznie każdej fury. Co do tej egzotyki, to powiem Wam, że jest naprawdę o czym opowiadać. Lotus Exige był produkowany w trzech seriach od roku dwutysięcznego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Prezentowany egzemplarz wyprodukowano w roku dwa tysiące czternastym, a więc jest to seria numer trzy, której produkcja ruszyła w dwa tysiące dwunastym roku. Z tym, że gdy ten samochód wyjechał z fabryki, wyglądał zupełnie inaczej. Ten egzemplarz został poddany modyfikacjom firmy Komotec. Aby zobrazować Wam, na jakim poziomie działa ta firma, muszę posłużyć się przykładem z A M G, ale takim sprzed lat, bo jak wiecie, aktualnie A M G jest częścią Mercedesa, ale kiedyś był to zewnętrzny tuner. Działał tak dobrze, że stał się integralną częścią marki. I właśnie Komotec jest czymś takim w Lotusie. Najlepszy z najlepszych. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. Istnieje ten tuner Komotec, który produkuje wyrafinowane części, które przeistaczają zwykłe drogowe Lotusy w niesamowite rakiety torowe. Dział marketingu wpada na pomysł, jakby zareklamować takie rozwiązanie i tworzy auto pokazowe, do którego ładują wszystkie możliwe opcje tuningowe. I tak powstał Chocapic, a dokładniej mówiąc ten akurat egzemplarz. Tym samochodem wożono potencjalnych klientów na modyfikację Komotec. Stworzono naprawdę niesamowity bolid wyścigowy, który na torach objeżdża Porsche. Już w serii jest się czym chwalić, gdyż Exige S do pierwszej setki rozpędza się w trzy przecinek osiem sekundy, a prędkość maksymalna wynosi dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Jakie są parametry tego samochodu, o tym będzie już za chwilę, ale podsunę Wam jedną ważną informację. Ten samochód na torze Spa w Belgii wyrównał czas McLarena P jeden, a to jest już nie lada osiągnięcie. Zajrzyjmy więc może pod klapę i sprawdźmy, co sprawia, że ten bolid jest tak szybki. Oj, chyba nie będzie tak łatwo. Najpierw trzeba wyjąć spinki ze spoilera i to zarówno z lewej, jak i prawej strony.
Odchylamy spoiler, ciągniemy za dźwignię wewnątrz i w ostatnim kroku łapiemy za trytytkę, podnosimy klapę i pierwsza negatywna informacja jest taka, że tutaj nie ma żadnych teleskopów, żadnych siłowników, nie ma tutaj nawet patyka do podtrzymywania. Tak więc musimy trzymać ręką albo znaleźć jakąś miotłę. Patrząc na bagażnik, to przyznam, że jak na takie auto jest on naprawdę spory. Ale wracając do silnika, Exige S wyjeżdżał z jednostką dwa G R F E o pojemności trzy i pół litra. Jest to V sześć, która trafiała również do Toyoty Camry oraz Lexusa E S oraz R X. Nie no, Jarpen, chyba żartujesz. Jak to silnik z Toyoty Camry w Lotusie? No tak to, z tym, że do Lotusów trafiał on doposażony w kompresor. Moc maksymalna trzysta pięćdziesiąt koni, maksymalny moment czterysta niutonometrów. Poprzednie serie Exige były wyposażone w rzędowy czterocylindrowy silnik, a więc aby zmieścić tutaj V sześć, trzeba było rozciągnąć samochód o dwadzieścia pięć centymetrów i poszerzyć o pięć. Mimo tego silnik ten jest praktycznie zamontowany na styk i aby go wyjąć, praktycznie trzeba rozpołowić samochód. Skoro podstawowe parametry macie już w pamięci, warto rozwinąć historię. Klienci oczekiwali więcej, a Lotus chciał wypuszczać coraz to lepsze wersje. Tak więc po Exige S pojawiła się wersja V sześć Cup, następnie Cup R, trzysta sześćdziesiąt Cup, Sport trzysta pięćdziesiąt, Sport trzysta osiemdziesiąt, Cup trzysta osiemdziesiąt, Cup czterysta trzydzieści, Sport czterysta dziesięć, Sport trzysta dziewięćdziesiąt, Sport czterysta dwadzieścia oraz Cup czterysta trzydzieści. Oczywiście, jak nazwa wskazuje, tam było już czterysta trzydzieści koni, a nie trzysta pięćdziesiąt, a przyspieszenie do setki skurczyło się do trzy przecinek trzy sekundy. Tak więc to są już naprawdę przyspieszenia porównywalne ze sportowymi motocyklami. I o ile zwykła S K była wyceniona na siedemdziesiąt tysięcy euro, to czterysta trzydzieści Cup już na sto dwadzieścia dziewięć. Można było pójść jednak inną drogą, wybrać S-kę, następnie doposażyć ją w części od Komotec za czterdzieści pięć tysięcy euro i uzyskać E X czterysta sześćdziesiąt, który praktycznie był lepszy pod każdym względem od czterysta trzydzieści. Mamy tutaj oczywiście czterysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, czterysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i największą różnicą, która odróżnia ten wariant od pozostałych, jest obecność intercoolera, który schładza zasysane powietrze aż o trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Tym samym trzeba było zastosować nowy dolot oraz nowy sportowy filtr powietrza K and N. Zmodyfikowano oczywiście kompresor, zmieniono przepustnicę, sensory, oprogramowanie i mimo dołożenia kilku tych części, to masa pojazdu jest absurdalnie niska. W tej formie waha się w granicach tysiąca sześćdziesięciu kilogramów. Tak więc teraz macie czarno na białym, praktycznie czterysta sześćdziesiąt koni na tonę. Ale skoro ten samochód zasuwa, jeździ po torach jak rakieta, to musi również skutecznie hamować. W tym przypadku modyfikacje naturalnie musiały objąć hamulce. Pojawiły się tutaj większe tarcze A P Racing, Lepsze klocki hamulcowe, same felgi są kute i zaoszczędzono na nich trzy kilogramy. Zawieszenie pochodzi od Nitrona, układ wydechowy jest tytanowy, ale chcąc zajrzeć pod samochód, mam niemiłą informację. To auto jest tak niskie, że ciężko tu coś zauważyć, a po drugie cały spód jest praktycznie zabudowany. Oczywiście jest to niemiła informacja dla Was jako widzów, ale dla kierowcy tego samochodu to jest duży plus, chociażby ze względu na aerodynamikę, która jak widzicie jest naprawdę rozbudowana. Komotec, tworząc te wszystkie dokładki, ten splitter, spoiler z tyłu, te kaczki na zderzaku, dokonywał tego w tunelu, w którym testuje się bolidy Formuły jeden. I wiecie co? Taka ciekawostka jeszcze. Patrzcie na to, może to zauważycie. To jest sklejka. Jeśli chodzi o parametry tego rozwiązania, również mam pewnego rodzaju dane. Przy prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę docisk wynosi dwieście pięćdziesiąt kilogramów, a więc dwukrotnie więcej niż w Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S generacji dziewięć dziewięć jeden. Na karbonowym dachu zaoszczędzono sześć kilogramów. Identyczna oszczędność pojawiła się w kwestii foteli. To są fotele w cudzysłowie. Spójrzcie, jaka to jest wycinanka. Wyglądają, jakby naprawdę nie ważyły nic. Najciekawsza oszczędność masy, myślę, jednak pojawiła się w kwestii akumulatora, który jest o piętnaście kilogramów lżejszy. Wada jest tak specjalny, że trzeba łączyć się z nim przez Bluetooth. A tak nawiasem zwróciliście uwagę, jak brzmi otwieranie i zamykanie drzwi? Jest całkiem dobrze. Myślałem, że Lotus będzie takim autem bardziej topornym, a jest w miarę nowocześnie. W ogóle patrząc z tej perspektywy, czy widzicie, jakie tu jest wcięcie w talii? Jak muskularny jest przód tego samochodu i tył, a jednak jest tak wąziutko na środku. No niestety minusem jest kwestia pozycji kierowcy i pasażera. Pasażer musi naprawdę dbać o to, aby nie przeszkadzać kierowcy, chociażby przy zmianie przełożeń. Ale to wygląda pięknie, jak dzieło sztuki, jak z jakiegoś Pagani. Naprawdę nie da się oderwać wzroku. Ci z was, którzy uwielbiają mechanikę pod każdą postacią, tutaj czuliby się jak w raju. Ale informacja jest taka, że już w niedługim czasie ten samochód zostanie doposażony w automatyczną dwusprzęgłową skrzynię biegów D S G z łopatkami przy kierownicy. A jak już jestem z tej strony, dokonajmy może testu schowka, chociaż prawdę mówiąc tutaj nie ma co testować. Jakakolwiek klapka stanowiłaby zbędne obciążenie. Całe szczęście wentylator jest, ciepło, zimno można ustawiać. Widzę, że tu jest nawet przycisk od klimatyzacji, a więc całkiem po ludzku. Ale heca, udało mi się zmieścić do tego bolidu. Pozycja jest naprawdę radykalnie sportowa. Te fotele trzymają no niesamowicie na boki i mieszczą się w nie idealnie. Siedzi się bardzo nisko i spójrzcie na to. Pomimo że to jest niewielkich rozmiarów auto, to patrzcie, ile tu jest miejsca jeszcze. Kiedy ten samochód się kończy. Siedzimy naprawdę w środku tego kokpitu. Spójrzcie jeszcze na te bufy. Spoglądając na ten samochód z zewnątrz, nie miałem pojęcia, że ten element karoserii będzie tak uwydatniony. Będzie po części ograniczał widoczność. Jeśli chodzi o to, co widzimy z tyłu, To praktycznie nic tutaj nie widzimy. Tu nawet nie ma lusterka wstecznego, bo po co? Ale przynajmniej te boczne na zewnątrz są wysunięte dosyć daleko, tak więc widoczność jako taka jest. Co do wykończenia drzwi, wyglądają naprawdę ładnie. Jest tutaj taka siateczka na ewentualne bagaże. Mamy przycisk do podnoszenia i opuszczania szyb. Cała ta tkanina wygląda naprawdę przyjemnie. No widać, tutaj przyłożył się ktoś do detali. Pora ruszyć na przejażdżkę. Za kierownicą siedzi właściciel firmy oximo, właściciel tego Lotusa Maciej Nowopolski.
Witam, cześć.
No i pierwsze pytanie. Myślę, że wielu widzów zastanawia się, dlaczego akurat Lotus, a nie jakieś popularne Porsche, jeśli chodzi o jazdy po torze.
E, Wiesz co, marzył mi się samochód, który będzie mocny, czyli no czterysta plus koni i bardzo lekki. Tak żeby oddawał, oddawał jak, najwra- jak najwięcej wrażeń z jazdy z, w taki spektakularny sposób do kierowcy. Po, po paru latach spędzonych za kierownicą Evo w różnych eventach, no chciałem takie dużo bardziej precyzyjne, leciutkie narzędzie. E, no i tutaj rynek oferuje no nie aż tyle, bo Porszaki tak naprawdę ważą tysiąc czterysta plus, czyli do Lotusa to to jest y, ciągle zupełnie inna klasa wagowa. Więc mamy Alpine'a, mamy Alfę cztery C, ale to znowuż są samochody z silnikami jeden osiem, które nawet po grubych modach na prostych będą odstawały od takich naprawdę bardzo szybkich samochodów.
Okej.
Więc, więc no dlatego, dlatego Lotus w sumie, no.
No i mówisz tutaj o eventach, że brałeś udział już wcześniej jeżdżąc Lancerem Evo. E, powiedz mi, w jakich imprezach uczestniczysz? Gdzie cię można zobaczyć, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, aby zobaczyć tego Lotusa w akcji?
Wiesz co, najczęściej ostatnio staram się jeździć w lidze Track Masters Central Europe Cup. A jak czas pozwala, to również chętnie pojadę w Interia Drive Cup, w Classic Auto, Race Day. Patrzę sobie na lokalizację, na datę i, i czy dany tor mi odpowiada. No i wtedy ruszamy, no.
Exige S, przyspieszenie do setki katalogowo tam miał trzy osiem. czterysta trzydzieści już trzy trzy. Czy mierzyłeś twoją czterysta sześćdziesiąt, ile faktycznie zajmuje jej taki sprint, czy nie patrzysz na tego typu dane?
Ja, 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 ja osobiście nie mierzyłem, gdyż jakby średnio mnie to ciekawiło. E, poza tym robił to poprzedni właściciel z jakimiś tam różnymi urządzeniami porządnymi i, i widziałem publikację, że około trzech sekund było.
trzy sekundy to wyniki już naprawdę iście motocyklowe i chciałem cię spytać, czy z motocyklami też masz do czynienia, czy jeździłeś kiedyś czymś sportowym, czy wolisz cztery kółka tylko?
E, miałem okazję się przejechać parę razy ścigaczem e, po, po, po opuszczonym lotnisku. E, Kręciło mnie to, ale to jakby to potraktowałem to podobnie jak kokainę. No, jak coś jest bardzo niebezpieczne i może cię zabić i szybko cię wkręca, to może warto sobie to odpuścić.
Chciałbym cię spytać o opony. Chwilę temu wspomniałeś, że jedziemy na czym?
W tej chwili e, założony jest Federal F Z dwieście jeden, e, czyli taki no, dość znany, bardzo szybki semi-slick. E, no i ta opona się charakteryzuje tym, że no, ona nierozgrzana, no naprawdę bardzo słabo klei. E, zaś po rozgrzaniu no, jest, jest jedną, jedną z lepszych opon typu semi-slick. Może już teraz z mojego doświadczenia e, nie topową, ale w, no, w swojej cenie dość szybką.
Odnośnie modyfikacji jeszcze, jak tak wcześniej wspominałem, co tutaj było powymieniane przez Komotec. Jedną rzecz jeszcze pominąłem, chodzi akurat o miskę olejową i tam już modyfikacja była taka dosyć konkretna z tego, co mówisz, z pięciu litrów na osiem, tak?
Tak, jakoś z tego co pamiętam, mo- mogę się mylić, ale wydaje mi się, że y, miska jest o tyle większa, że y, aby stan oleju był taki nominalny, to, to trzeba go wlać do silnika około ośmiu litrów zamiast pięciu fabrycznie. Y, no i tam są oczywiście jeszcze przegrody, które zapobiegają temu, żeby smok był bez oleju na, na bardzo ostrych zakrętach, na dobrych oponach.
No to wszystko brzmi bardzo fajnie. Wielu ludzi... Uff. Wielu ludzi marzy o takich samochodach. Jest to w zasadzie cel, kupić jakiegoś sportowego Lotusa, czy Ferrari, Lamborghini, czy Porsche, ale każdy samochód ma jakieś wady. Jaką wadę według ciebie, jaka jest największa wada tego samochodu? Bo o superlatywach można mówić w nieskończoność.
Y, w tym stanie, w którym się znajduje, moim zdaniem to jest skrzynia biegów. Bo jest... Y, w tym stanie, w którym się znajduje ten wóz, to on przyspiesza bardzo szybko. Przy tych przełożeniach skrzyni biegów trzeba bardzo dużo tej skrzyni używać. Ona tak naprawdę jest nie do końca precyzyjna, a, a fakt, że fabrycznie ta skrzynia siedziała w Aurisie dwa dwa dieslu, bo taką skrzynię Lotus zaadaptował, tam moment obrotowy i przede wszystkim moment nie był tak duży jak tutaj, a podparcie, podparcie wału, jeśli chodzi o mocowanie tam gdzie, tam gdzie mamy mocowane koło zamachowe i sprzęgło, jest bardzo daleko w głąb skrzyni. I przy tych, przy tych różnych szybkich akcjach torowych tak naprawdę ten wałek jest narażony na ukręcenie i co już mi się no niestety raz stało, więc tak naprawdę można powiedzieć, że nie znam kolejnego dnia ani godziny, kiedy to może znów nastąpić. I Po pierwsze precyzja tej skrzyni, po drugie no, jej po prostu konstrukcja, no, no nie są, nie są powiedzmy przeznaczone chyba do aż, aż takiej mocy i tak wytężonej pracy. Dlatego w przyszłości bliskiej e, myślę, że będzie tutaj zamontowana automatycznie skrzynia z łopatkami, która troszeczkę zmieni tutaj e, oba, oba te tematy.
Wcześniej wspomniałem moim widzom, że tutaj jest faktycznie V sześć, trzy i pół litra, ale poprzednia seria Exige'a miała silnik czterocylindrowy. Miałeś okazję jeździć wcześniej czterocylindrówkami, czy nie w tym modelu?
Wiesz co, dużo, dużo czytałem o tych samochodach. Szczerze mówiąc, nawet przymierzałem się do zakupu poprzedniego Exige'a, takiego stuningowanego na około tam trzysta dwadzieścia koni, bo one no, jednak charakteryzowały się wagą, te egzemplarze takie przystosowane do motorsportu około osiemset pięćdziesiąt kilogramów. Ale w końcu nie przejechałem się takim autem. A do tego jak, jak sobie na to wszystko spojrzałem z daleka jeszcze raz, to jednak no, mały moment obrotowy, stosunkowo mała moc do, do takich topowych wozów przeszkadzałaby, przeszkadzałaby na prostych, no, żeby gdzieś tam walczyć o ważne miejsca w generalce, bo jakoś tak w życiu zawsze lubiłem przynajmniej mieć możliwość mentalnie osiągania wyniku dobrego w klasyfikacji generalnej danego eventu, bo to dla mnie był taki jakby najwyższy kunszt.
A może jeszcze spytam, e, jesteś właścicielem firmy produkującej wycieraczki. Skąd ten pomysł?
O, nie wiem, czy masz tyle czasu.
Okej.
To długa historia jest, ale, ale jakby moje życie od wielu, wielu lat e, chciałem związać z motoryzacją, również biznesowo.
<laughs> Okej.
E, pojawiła się, powiedzmy w skrócie, bardzo dużym e, możliwość e, wejścia na rynek, gdyż w pewnym okresie da, dawno temu e, ta technologia płaskich wycieraczek wchodziła na rynek i, i tak sobie upatrzyłem, że może być to dobry moment, e, póki ta technologia jest jeszcze świeża, żeby zbudować konkurencję w tym produkcie jak najszybciej się da, na początku oczywiście na polskim rynku. E, no i, no i wydaje mi się, że idąc tą drogą, no powolutku udaje nam się osiągać coraz większe sukcesy.
Okej. Gratuluję sukcesów i życzę kolejnych w przyszłości i dziękuję za przejażdżkę.
To jeszcze nie koniec, <laughs> ale proszę bardzo.
Uff, udało mi się wyjść z tego <laughs> auta, a było naprawdę kuriozalnie. Tak więc podsumowując, mam nadzieję, że chociaż troszkę zainteresowałem Was czymś innym niż Porsche, Ferrari, Lamborghini Bo Lotus może być naprawdę świetną zabawką, jeśli chodzi o sportowe emocje i jazdę po torze. Dajcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał i zostawcie komentarz, jeżeli chcecie zobaczyć któryś z tych samochodów, W dwieście jedenaście czy może Evo, które trafia na sprzedaż. Dziękuję bardzo. Jeżeli chcecie oglądać kolejne tego typu produkcje, upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!